Małopolskie.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Proszę Państwa, jesteśmy w tej chwili na ulicy Źródlanej, przy budynku o funkcjach socjalnych, społecznych, dawne przedszkole, w którym mieści się Środowiskowy Dom Samopomocy, przedszkole integracyjne, siedziba Związku Emerytów i Rencistów, no i jeszcze oczywiście kilka innych bardzo ważnych instytucji dla życia społecznego Krynicy. Proszę Państwa, w tle pewnie Państwo widzą nowa, otwarta siłownia na wolnym powietrzu razem z placem zabaw. To jest taka inicjatywa, którą podjęliśmy już dosyć dawno. Na terenie całej Krynicy staramy się montować takie urządzenia, które mają służyć właściwie wszystkim, ale myślę, że przede wszystkim adresowany jest to produkt do, dla seniorów, ponieważ oni coraz bardziej aktywnie spędzają czas. No i wiem, że coraz większą popularnością cieszą się tego typu urządzenia na terenie no nie tylko naszej gminy, ale wręcz całej Polski. Zamontowaliśmy już wcześniej w, w Czarnym Potoku przy tam alejce placu sportowo-rekreacyjnego. Również zamontowaliśmy na placu zabaw przy ulicy Wiejskiej, również przy Harcówce u podnóża tutaj osiedla Źródlana. Oczywiście zamontowane zostały takie siłownie również na terenach sołeckich, w Muszynce, w Tyliczu i oczywiście planujemy, aby cała Krynica w tych miejscach, gdzie Państwo spędzają czas wolny, czy lubią spędzać czas wolny, żeby ta, takie siłownie powstawały. Proszę Państwa, to jest oczywiście inicjatywa w ramach takiego programu, który podjęliśmy już jakiś czas temu, żeby w każdej dzielnicy Krynicy i w każdym sołectwie, czyli na terenie całej gminy, żeby pojawiły się możliwe, możliwie dostępne miejsca rekreacyjno-sportowe i to właśnie w tym miejscu uznaliśmy, że będzie to bardzo dobre rozwiązanie. Także zapraszam wszystkich do korzystania. Oczywiście szanujmy tą własność publiczną, żeby służyło to przez lata mieszkańcom. Zapraszam Państwa do spędzania czasu właśnie w sposób tak aktywny. No i oczywiście zapewniam, że jeszcze takich inicjatyw wiele w Krynicy podejmiemy. Między innymi przy ulicy Tysiąclecia, gdzie ostatnio tydzień temu otwarliśmy piękny plac zabaw przy no, współfinansowaniu tego zadania przez firmę Intermarché, ale tam też planujemy, planujemy właśnie rozszerzenie tej inicjatywy o siłownię na wolnym powietrzu. Myślę, że w ciągu kilku miesięcy uda nam się to zrealizować. Także raz jeszcze zapraszam. Dziękuję bardzo za uwagę.